Cześć, witam Was bardzo serdecznie, moi mili. Dziś kolejny magazyn LEGO Star Wars, to znaczy nie kolejny, numer 5 z 2015 roku, czyli zeszłoroczny, w którym dostajemy stojak na broń. Przejrzymy sobie magazyn, zbudujemy sobie ten secik. Tak, dostajemy jakąś ulotkę z tyłu. Postacie z Gwiezdnych Wojen, widzę, Disney. To są Star Wars Rebelianci. Okay. Sam magazyn wygląda tak. W środku instrukcja budowania. Mamy tutaj pokazanych wojowników i ich style, kolory mieczy, jakich używali. Sam stojak. Oczywiście komiks. Gry i zabawy. Dalej plakaty. O. Slave One. Chyba jeden z ciekawszych, zaraz obok Sokoła Millennium pojazdów Gwiezdnych Wojen. Bardzo charakterystyczny. I dalej znowu komiks. Przelecimy do końca. Zestawy Sokół Millennium i Command Shuttle. Zdjęcia z zestawami, które prezentują czytelnicy. No niektórzy, widzę, mają pokaźne kolekcje. Nie mieszczą się w kadrze. To takie zdjęcia. Star Wars Rebelianci. Reklama. I zapowiedź następnego numeru. No, chronologii u mnie nie będzie, ale to przez to, że znajduję te magazyny gdzieś w kioskach, które powtarzają po prostu te numery. Czy dostają je jeszcze raz, czy po prostu się nie sprzedało od tego czasu, nie wiem. No, ważne, że można uzupełniać kolekcję. Przejdziemy do saszetki. Zawartość dość mała, ale niczego więcej się spodziewać nie można.
I tak wygląda złożony stojak na blastery i miecze świetlne. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to podstawka, którą można wykorzystać jako element anteny. Dwa klocki z fakturą wyżej, jeszcze wyżej cztery chwytaki, do których możemy przyczepić dowolnie wybrane uzbrojenie. I czerwony, transparentny, przeźroczysty klocek. Ciekawy. Generalnie zestaw może się podobać. Jest to godne uzupełnienie arsenału, który mamy do tej pory w swoich kolekcjach. Jedyne, co bym zmienił bądź dodał, jeden czerwony miecz, aby no też ta ciemna strona mocy mogła się doposażyć. No ale mamy tutaj do czynienia ze stojakiem no typowo Jedi, więc nie będziemy jakby dalej drążyć. Generalnie ocena na plus i polecam ten zestawik. Także dzięki Wam piękne, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.